Jestem na nostrzyku i nie dość, że on kiepsko rośnie, to ktoś tu sobie jeszcze jeździ jak po swoim, po autostradzie, a nostrzyk no kiepsko. Taki mały sobie siedzi, nie chce rosnąć. Nie wiem, z czym to jest spowodowane. Także jakiś ten eksperyment nie wyszedł. Na przyszły sezon trzeba będzie dać normalne nawożenie. To jakiś grzyb go złapał. Ten jest normalnie zdrowy, ale on tu nie rośnie. I naprawdę nie wiem, o co chodzi. Co mu dolega. Myślałem, że to urośnie, będę doświadczenia, tak to doświadczenie jest, uznaję za nieudane. Trzeba normalnie na zimę zaorać, normalnie dać nawozy, bo eksperyment nie wyszedł. O, ktoś tu sobie ciągnikiem jeździ tam i z powrotem. Mówi się, jak ściernia, to sobie może. A to nie do końca jest ściernia. Bo tu jest nostrzyk. O, jest, wszędzie jest, obsada jest. Tego nostrzyku w porządku. Tylko że on właśnie, skubaniec, nie chce rosnąć. Nie mam pojęcia dlaczego. Suszę przeżył. Wydawało się, że będzie chciał rosnąć po wykoszeniu orkiszu, a jednak nie. Także może nie jest to taka cudowna roślina. Koledze się udała, a u mnie ni hu hu. Także to pole pójdzie do kasacji na pewno, a na tamtym drugim zostawię. A wszystko jedno. I zobaczymy. Zwapnowane było fajnie pole, bo jak się groszki udają, to musi być zwapnowane, inaczej grochy by się nie udały. Niby w porządku, a nie ma ochoty rosnąć. Nie wiem dlaczego. Coś go troszkę podgryza, ale no mimo wszystko. Takie maliznoty sobie siedzą. To jest coś, czego nie powinno być. On powinien być powyżej kolan o tej porze. Mamy po połowie października. Także nie wiem, co mu doległo, co mu nie spasowało.
Nie jest to fajny obraz. Ale tak jak mówię, trzeba się chwalić na kanale nie tylko sukcesami, ale i porażkami też. Więc ten nostrzyk, tą siewkę uważam za porażkę. I tylko najgorsze to, że nie wiem, jakie błędy popełniłem, jakie wnioski wyciągnąć na przyszłość. To mnie najbardziej martwi. Widać, że jest wszędzie ten nostrzyk, bo jest, ale wszędzie jest malutki. To sobie jeszcze autostradę robię. Macie jakieś pomysły, dlaczego on nie rośnie? Kolega rok temu jak miał, no to o tej porze to naprawdę to był powyżej kolan. I naprawdę było fajnie zielono na nim. Czy jednak go należy w czystym siewie siać, bez siewek? Nie ma pojęcia. Czy ta susza tak mu się dała we znaki, że on nie mógł się zregenerować? Też nie ma pojęcia. Czy coś go tu gryzie cały czas? Też nie ma pojęcia. Ten widać, że był chyba skoszony albo ugryziony i tak fajnie odbija. Świeże przyrosty ma takie. Ale to jest tylko kilka. Tak. Mówię, że to coś mu musi dolegać. Coś mu nie pasuje, chociaż w książkach pisze, że nostrzyk na każdej glebie będzie. A jednak to jest nieprawda. Także sam już nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, koniec filmu na dziś. Niepowodzenia też trzeba pokazać. Może ktoś coś mi doradzi, może jakieś wnioski na przyszłość wyciągnę z tego. Także pole dla widzów zostaje, projekt uważam za zakończony, bo to na pewno nie ściągnął takich ilości azotu, żeby było jakieś w bilansowaniu nawożenia jakiś wpływ, żeby to miało. Jeszcze mógłbym spróbować wykopać, ale dzisiaj nie ma żadnej sztuchówki, to nie wykopiemy, nie zobaczymy, czy ma w ogóle jakieś brodawki. Ale taka mizerota to podejrzewam, że azotu nie naściągała. Może nie zatrubiło coś z tymi bakteriami, przez to nie rośnie. No nie ma pojęcia. W grochu brodawy były, a tu nie ma.
Nic, koniec. Teraz jestem na żytku. Tydzień po chwastownikowaniu. No i zieleni się. Zaczyna się zielenić. Tutaj akurat w tym miejscu jest takie najrzadsze, najbardziej dostało po tyłku. Ale jest. Tu widać, że jeszcze troszkę wyjdzie. Tu jeszcze wyjdzie ten listek, z tego się jeszcze odbuduje. Tu fajnie ziemia taka spróchniona jest. Trochę nawet widać, że gryki wyrwało. Tych chwastów, których najbardziej nie lubię, to nawet nie widać. A, są, trochę są. O, ładne. To są te gdzieś w dołeczku zostały. Tylko co to jest? No to jest pytanie, co to jest? Ale tego jest dużo mniej niż było. Pole widać zieleni się. Gryka, a gryka to gryka. Najmniejszy problem. Tych nielubianych jest mniej. No, w tym miejscu tych nielubianych w ogóle nie ma. I w większości miejsc tak nie ma ich. Czyli jednak dużo wytępiłem. Zobaczymy jak... O, tu jednak trochę są. To. Ale mówię, jest dużo, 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 dużo mniej. Chyba, takie mam wrażenie. Być może mylne, ale to się okaże. Żyto, tak mi się wydaje, że przeżyło. Bez większych strat, wiadomo, tam jakieś straty trochę są. Tutaj jest troszkę takie gorsiejsze, trochę bardziej przykrywane było ziemią, ale widać, że jak tutaj, że zaczyna wychodzić. Także może jeszcze coś tam przeżyje. Coś tam może jeszcze się wygrzebie troszkę. Zazieleni, zobaczymy. Tutaj chyba było najwięcej razy jechane i to przez to jest tak najbardziej zbombardowane. Tam dalej to już, o, w tym miejscu widać ładne, zieloniutkie rządeczki widać. Jakby już zapomniało o chwastownikowaniu po tygodniu czasu. Tak to wygląda. Tutaj chyba jakoś nie sięgło chwastownikiem. Najgorzej wygląda po ziemniakach. Było kiepskie. Jeszcze przyszedł chwastownik. No i nie wygląda najciekawiej. Aczkolwiek też coś trochę jest. Nie jest tak, że całkiem go nie ma. Mam nadzieję, że się trochę porozkrzewia. Będzie zalane. A tu poplonik. Nie wiem, są pszczółki czy nie ma. Są, tam jakieś bzęczki latają.
Na gorczycy. Nie wiem, czy złapię. Uciekły. Tu jest. Zwiała już, jaka szybka jest. Jakieś szybkie są dzisiaj te pszczółeczki. Ciężko złapać. Ale uwierzcie mi, że są. Słychać nawet. Na ten drugi nostrzyk nie pójdę, bo tam trwa teraz msza. Ludzie jak zwykle trochę pod kościołem stoją. Będą mówili, że głupi człowiek gada sam do siebie. Więc jednak wybaczcie, ale nie. Uwierzcie mi na słowo, że jest troszkę lepszejszy niż ten, co pokazywałem. Ale jednak też pozostawia wiele do życzenia. Teraz wracamy na żytko, to jest to kiepskie. Po ziemiarach. A tu jest już to ładniejsze. Po tygodniu czasu tydzień wystarczył, żeby się odbudowało. Teraz jeszcze mają być ciepłe dni, to będzie rosło. O, tu widać ten brzydki chwastek wyrwany. Też. I to widać, że przez łap ostrość. Przewiędnięty, wyrwany. Czyli jednak coś tam pomógł ten chwastownik. Mam nadzieję, że dużo nie zaszkodził, coś tam pomógł. I będę się starał to jakoś zebrać, bo chcę to krzycę zebrać bez tego konkolu, czy to co innego jest, nie wiem. Być może to jest właśnie ten nieszczęsny konkol, bo to nie jest przytulia. Przytulia tak nie rośnie. Jeszcze raz po prostu przechwastownikujemy, tylko już będzie chyba za duży. Ale najwyżej w kolano będziemy kosić. Mam nadzieję, że już go będzie mniej niż wtedy, co go wysiewałem. Że to żyto jednak też go troszkę przytrzyma. Zobaczymy. Jak nie, to w kolano się wykosi wysoko, same kłuska pozbiera, żeby konkol został w dole. Mam nadzieję, że jest niższy od krzycy i że krzyca mi się nie wyłoży. Bo ona nie jest za rzadka. Ma ile? 3 liście. I tu już zaczyna wychodzić, o tu, gdzie palcem pokazuję. Widać czy nie widać? Tu już zaczyna pierwsze rozgałęzienie wychodzić. O, teraz widać fajnie, o tu. Czyli ładnie się, o tu tak samo wychodzi pierwsze rozgałęzienie. Czyli ładnie już zaczyna się krzewić. Do zimy jeszcze daleko. Więc mam nadzieję, że się fajnie pokrzewi. Tylko mnie ten konkol nurtuje. Oj, nie trzeba było dopłacić, kupić jakiegoś lepszego materiału. Tak to jest, jak człowiek powie, że troszeczkę jest i da się to bez problemu odebrać. A wiadomo, jak się przyjedzie paręnaście tam kilometrów trochę, to już się bierze co jest. Ej. Nic. Człowiek się uczy na błędach. Zobaczymy za rok, jak to będzie wyglądało po zbiorze.
Może gdzieś tam odeślę do lepszego młyna, wywiozę, żeby to dobrze odebrał. Może nie będzie go potem w zbiorniku dużo. Zobaczymy. Tu też dobrze przeczochlane to żyto widać. A tu widać takie zielońsze. Tu zostało chyba mniej chwastownika. Jak się jeździ na krzyż, to niektóre miejsca się powtarza, niektóre się nie powtarza. Dlatego tak to wygląda. O, tu chyba w ogóle nie dostało chwastownika. W tym miejscu. Jakoś w górą poszedł albo ominąłem. Trudno powiedzieć. No ale nic. Także tak wygląda to żyteczko. Pierwszy raz mam krzycę. Żyto w życiu sieję drugi raz. Ja raz miałem hybrydę. Teraz mam właśnie krzycę. Ale oczywiście tam to było w konwencji. A to chciałbym robić metodami ekologicznymi. Będę się bronił rękami i nogami, żeby tego nie opryskać. O, tutaj trochę gorszejsze, trochę bardziej chwastownikiem zostało. Ale to nic. Ogólnie wybroniło się po tym chwastowniku i rośnie sobie. Mogłem to zostawić w ogóle, nic nie ruszać. Może by było lepiej, może gorzej. Nie wiem, na pewno troszkę tego chwastu wyniszczyłem. Ile procent trudno powiedzieć, troszkę go jest mniej. A, już za długo gadam. Dobra, trzeba to kończyć. Jeszcze chciałbym trochę pogadać o rolnictwie ekologicznym, ale to innym razem pogadamy. A, tak mówię, ekologiczny nie jestem, pryskam, większość pryskam upraw, ale mam też trochę, na których się chcę nauczyć ekologii i kiedyś mieć gospodarstwo w pełni ekologiczne. Tutaj właśnie to pole jest, nie pamiętam, 4 albo 5 lat bez nawozu, bez oprysków. To miejsce, gdzie teraz jesteśmy. Tutaj zawsze miałem dla pszczółek, coś siałem. W tamtym roku była gryka, znaczy w tym roku, co widać po samosiewach. I teraz jest żytko. Chciałbym siać w nostrzyk potem, albo jakiś inny poplon z groszku później zasiać. Wolałbym nostrzyk, żeby tu pszczółki mają niedaleko, żeby później na drugi rok trochę pohasały pszczółki na tym nostrzyku, więc chyba będzie nostrzyk. Jak przeżyje, to zostawię, jak żyto go przydusi, to wtedy jakiś groszek wsiejemy na poplon. Zobaczymy, co będzie. Ale widzę, że sobie dało radę po chwastownikowaniu żytko. Jestem tylko ciekawy, co pomyśleli sobie sąsiedzi o tym. Może niektórych ustwierdziłem w przekonaniu, że jednak Jacek jest głupi. Niektórzy może się zastanowili, co on robi, a niektórzy pewnie wiedzieli. Oj, głupi Jacek jest i tyle. No nic, niech sobie tak myślą. I niech jedzą trutki.
Jak mówię, mają do wyboru chleb w sklepie za ponad 5 zł lub chleb orkiszowy za piątkę, który sobie muszą sami zrobić, bo co prawda, to prawda, troszkę pracy, ale nie jest to dużo pracy naprawdę, ale wybierają chleb trujący. Potem skąd są te raki? Skąd te choroby? A, szkoda gadać. Ja, wczoraj mama oglądała program jakiś o orkiszu, jaki to jest, nawet dowiedziała się, co ja nie wiedziałem, że wzmacnia odporność organizmu. Więc naprawdę trzeba jeść. O, to tak ładnie wygląda to żytko. Trzeba jeść ten orkisz na zdrowie. Ale wygoda, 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 jeszcze raz wygoda. Tak. Odsyłam do Biofarmy Kolin, jak Piotr opowiada o tym właśnie, jak robi konserwy, jak to wszystko fajnie robi, słoiki. Ale ludzie wolą iść do sklepu kupić chemiczne gotowce. A potem wydają majątki na lekarzy, na leki. Ich wybór. Ja staram się powoli, powoli, małymi kroczkami, ale wracać do natury. Jeszcze muszę się nauczyć w pszczelarstwie porzucić chemię. Może na przyszły rok spróbuję jakoś kwasami leczyć, przynajmniej w jednym miejscu pasiekę. I żeby wrócić do natury, żeby się jak najmniej mieć kontaktu z chemią. Co w moim przypadku jest trudne, jako rolnika konwencjonalnego. Ale no, dobra, kończę, bo ględzę za długo. To już tak będzie długi film. Ale rozgadałem się. Ładnie to wygląda. Spójrzcie, jeszcze tak z niższa. Czy to nie jest ładne? A tak dostało w tyłek po chwastowniku rok temu, ne, tfu, tydzień temu. Jest ostatnie spojrzenie. Czy są te brzydkie chwaściory? Gryka, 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 gryka. Tu jest ten brzydki chwaścior. Jeden. I w zasadzie tu na tej chyba będzie tyle. Dobra, tyle. Ostatnie spojrzenie na żytko i koniec.